Dziś są walentynki, czyli święto zakochanych. Młodzi i starzy będą wyznawać sobie miłość i spędzać wspólnie czas. Jedni pójdą do restauracji, inni pójdą do kina, a jeszcze inni zostaną w domu i będą cieszyć się swoją obecnością. Ci ostatni to szczęściarze, bo dla wielu młodych ludzi w dzisiejszej Polsce perspektywa spędzenia walentynek we własnym mieszkaniu to w zasadzie marzenie niemożliwe do zrealizowania. Młodych Polaków nie stać na zakup mieszkania, ale nie stać ich też na wynajem. W sytuacji, w której trzeba każdy grosz odkładać na opłacenie czynszu, czy też na spłatę kredytu lub mieszkać kątem w pokoju przechodnim w mieszkaniu rodziców, trudno myśleć o przyszłości i o zakładaniu rodziny. I trudno się dziwić, że wskaźnik urodzeń w Polsce systematycznie spada. Bo żeby wychowywać dzieci, żeby się kochać i zakładać rodzinę, to przede wszystkim trzeba mieć gdzie mieszkać.